Temu wydarzeniu, spotkaniu, które rozpocznie się już za kilkadziesiąt sekund I już za moment pierwsze wznowienie, pierwsza sprawdzenie gotowości wśród bramkarek, wśród sędziów stolikowych w tercji łotewskiej. Jeszcze raz Nosal na niebieskiej, miała delikatne kłopoty z krążkiem, ale przytomnie oddała nagranie przed bramkę. Krążek w siatce, otwarcie wyniku i wydaje się, że w tej pierwszej minucie, 10. sekundzie, kiedy Polki grały w przewadze, kiedy jedna z łotewskich zawodniczek była na ławce kar, krążek do bramki skierowała Alicja Mota i dzięki jej trafieniu prowadzimy od pierwszej minuty i 10. sekundy. W kierunku Zięby. Lena Zięba backhandem, jest obrona bramkarki. Jeszcze jedna, były ta Kot na niebieską. Wrzucenie w kierunku bramki, niepewna interwencja, ale poprawia. Bandzie z 15 na plecach Ksenija Kezika. A teraz dobra szarża zakończona. Już teraz bardzo serdecznie zapraszamy. Kolejna akcja zespołu polskiego, zablokowane uderzenie i tutaj dwukrotnie. Przejęcie polskiego zespołu, Justyna Żyła indywidualnie popędziła teraz prawym skrzydłem, przedarła się pod bramkę, umieściła krążek w siatce, indywidualna akcja zakończona popisowym strzałem i jest 2-0. 8 minuta, 20 sekunda. Całe niemal lodowisko. Żyła wypracowała sobie pozycję strzelecką, Stadnika interweniuje. Jest Arkę. Ale może to się zmieni za moment. O proszę, jak na zawołanie Maja Twardy. Atak sunie na bramkę Łotwy. Mota dogrywała do partnerki. Nie ma ustawionej teraz Stadniki. Gwizdek sędzi dorzuciła swoje 3 grosze do tej widowiskowej gry w ofensywie, w atak z koleżanek trąci gumę, zmyli bramkarkę, teraz backhandem i krążek jest ostatecznie w bramce. Długo to trwało, ta finalizacja, ale jest 3-0. No i też spóźniony nawet aplauz w polskim boksie. Udało się gdzieś ten krążek wepchnąć do bramki. No właśnie, Lenie Ziębie czy też Aleksandrze to dwie klasy rozgrywkowe. O tym za moment, bo teraz ładna indywidualna akcja Moty. Jeszcze tam kończyła i wykończyła tę akcję Maja Brzezińska i jest 4-0.
Polski zespół idzie za ciosem. Karina Silajane, ona teraz pędzi na bramkę Twardy. Zamarkowała uderzenie. Uderzeniem z backhandu, nieskutecznym, ale szybciutko krążek odzyskany, wyłuskany. Czy będzie dobitka bramek, które już tutaj zaaplikowały biało-czerwone rywalkom? Szukają podopieczne spotkania. Pierwszy więc power play zespołu łotewskiego i od razu błyskawiczna decyzja o ponad 30 minut rywalizacji, 20 sekund do końca kary, Łąpieś, a tutaj próba z prawego skrzydła przyjezdnych. Patrycja Wójcik płynnie teraz wjechała do tercji, oddała strzał. Poprzeczka. Łąpieś. Skręt. I na Stadniki. Ale już też coraz swobodniej, coraz efektowniej w ataku Polki, a teraz ładny strzał pod poprzeczkę i jest 5-0. Julia Skręt ze swoim golem w tym spotkaniu w 36 minucie, 38 sekundzie. Przenieść w inne miejsce swojej tercji, ale nie są w stanie wyjechać chociażby do środkowej. Cały czas Polki, przepraszam, z krążkiem na kiju w tercji rywalek i tutaj uśmiecha się szczęście do zespołu polskiego. Zawodniczka z Łotwy kieruje gumę do swojej bramki, no ale oczywiście to nie będzie gol samobójczy. Spojrzeć musimy, która tam z biało-czerwoną się od łyżwy, czy też kija zawodniczki łotewskiej trąciła Julia Łapińska, tak przynajmniej po Górska, Zięba ładnie tutaj się uwolniła. Uderzenie po lodzie, dobitka i jest gol numer 7, a strzelczynią tej bramki grająca z numerem 12 Amelia Bula. 42 minuta, 28 sekunda i zawodniczka urodzona w Mikołaju. Interwencja Jakobus i Łotwa w odpowiedzi. Broni Twardy, a tutaj raz taka instynktowna interwencja bramkarki łotewskiej. Teraz ładnie wypracowana akcja. Szkoda, że to znaczy pozostawienie pracy właśnie z kadrami kobiecymi, juniorskimi paniom. Kolejny gol, a teraz Amelia Bula przełamuje ten trend, o którym wspominałem, czyli zdobywa jako pierwsza w tym spotkaniu swojego gola. Polki mają już 8 goli na koncie. Bardzo ładny strzał z nadgarstka. I na tym, żeby też wpisać się na listę strzelczyń. Nosal, ładny wjazd, minięcie. Zawodniczki z Łotwy i teraz trzeba będzie bronić się przed tym atakiem zakończonym strzałem, ale nie miała ułożoną na zespół łotewski. A Polki w poszukiwaniu dziewiątego gola. Stadnika dwoi się i troi, a reprezentantki Łotwy w komplecie, a Żyła przedarła się do przestrzeni międzybulikowej. Jej uderzenie odbiła Stadnika, ale z dobitką już sobie nie poradziła i na 31 sekund przed syreną końcową kolejnego gola dokłada Justyna Żyła. Ona też z dubletem w tym spotkaniu. 59 minuta, 29 sekunda. Polska 9, Łotwa 0. Przed ostatnie wystrzelenie krążka i teraz kończy się pierwszy mecz towarzyski reprezentacji Polski. Gratulacje dla polskich zawodniczek, dla polskich trenerek, dla